Hej, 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 z tej strony K at c pip. Jak coś, hmm, zagramy sobie w modzika Apres Moi Delu, Del, Deluge, czyli jak, e, co by się stało, gdyby Francuzi wygrali wojnę napoleońską. Chyba, jeżeli dobrze pamiętam, to tak e, powinno być. Dobra, e, tak sobie myślałem i hmm, myślę, że zrobimy sobie tutaj ten Ge- People Republic of Germany z prostego bardzo powodu. Dzień pierwszy mają oni wojenkę. Pomie- jest pomiędzy Teutonic Reich i Kingdom of Westphalia. Tutaj ogólnie mógłbym kombinować na przykład tu, nie wiem, w tutaj tej Teutonic Reich. Hmm, no się zastanawiam. Ale nie, tu widzę, że mniej państewek jest dobrych, które tutaj mogło można patrzeć jako yy, do ten. No, bo tutaj mamy Magiarów i mamy jeszcze Włochów, więc myślę, że nie. Jakoś się zastanawiałem właśnie, zagramy sobie nimi, bo mamy z dwóch stron obronę, musimy też zrobić, więc no, spoko. Miejmy tutaj nadzieję, że to nie będzie strasznie jakoś wyglądać w moim przypadku in T P. Mhm. No. Mhm. Dobra, czyli co? Tutaj mamy pierwsze co, to widzę, że ujen. Dobra, zapomniałem o tym, że tutaj jest takie coś. Yy, dobra, tutaj mamy demokratycznych i nacjonalistów, czyli musimy wziąć to. Factory output, wow, okej. Construction speed, what? Yeah, okej. Okej. Dobra, to weźmiemy sobie, myślę, to. Mhm.
Dobra. Od razu usuwamy to. Od razu mówię, nie zamierzam nawet się bawić w to. Yy, dobra. Czy ja mam w ogóle jakiekolwiek samoloty? Mm. Okej, aha, Tactical Bomber, czyli ja nie mam tutaj nic innego, dobra. Od razu yy, pokażcie mi tylko jedno. Tu mamy takie jednostki, takie jednostki. Dobra, czyli ja po prostu zmieniam wszystko na to. Yy, dobra, teraz tak, pierwsze co ustawiamy tak i tak, dobra. Yy, teraz trzy jednostki, pięć jednostek stąd na to miejsce i mamy już przyszykowane wszystko, dobra. Teraz tak, patrzę, mamy jakichś fajnych typków, dobra. Tu mamy Trickstera, hmm, nie, myślę szczerze, że Peter będziesz dobry. I myślę jeszcze tutaj był Mekel, o, weźmiemy ciebie. Mhm, dobra, i tu się ustawcie tak, dobra. I teraz tak, tu ustawić się proszę mnie tutaj i tutaj od razu. No, dobra, mhm. I teraz tak, czy ja tutaj mogę... Nie, wie, wiecie co, weźmy sobie na razie tak. Yy, dobra, weźmy, dołączmy na razie na fioletowy front wszystko. Mm, weźmy lepsze karabiny, więcej output dla moich tych. I weźmy sobie od razu tutaj to. Yy, jesteśmy w czasie wojny, więc troszkę inaczej tutaj będę musiał popatrzeć na to ogólnie. Yy, dobra, jeszcze tylko bym chciał, żeby obie tutaj skrzydł, oba skrzydła miały chociaż po sto samolotów. Yy, pewnie będzie to ciężkie do ogarnięcia, ale dobra. Tu ustawmy tak, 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 dobra. Yy, teraz tak, ciebie mogę usunąć całkowicie, bo to nie, to... Mm. Dobra, zostawmy te na razie rzeczy i tyle. Mhm. Mhm. Guderian. Hmm. Okej, o Jezu, zapomniałem, że tutaj jest tyle tych rzeczy.
Jasne, przyjmiemy każdą pomoc. Mm, a, tutaj mamy łodzie podwodne, tu mamy to, dobra. Weźmy od... Mm, o, widzę, Albanię weźmy. Mhm. Dobra, to teraz tak, popatrzmy sobie, wezmę chociaż dwa T. Weźmy, co tutaj mamy. Mm. Dobra, weźmy to. Kiedyś tam się to zrobi, dobra. Hmm, dobra, czyli co? Tutaj najważniejsze, że trzymamy się w miarę dobrze. I zaraz zobaczymy. Tu możemy skontratakować. Tu widzę, że jest problem. Chodź mi tu. O, kolejne widzę. Dobra, to teraz Destroyers. Weźmy sobie te droższe. No, okej. Yy, dobra, co wy tutaj robicie tu? Coś dajecie sobie radę? Dobra, weźmy to, wyślijmy jakąś jednostkę. Mm, dobra. No dobrze. What? What the hell?
Nie, żadnych tutaj zmian flag. W sensie nie potrzebuję tego. Z prostego powodu nie mam kurde innych rzeczy na P P wydawać, co? Ej, dobra, jak to wygląda? Dobra, wy tu się utrzymujecie, dobra. Tu bym chciał, żebyście przestali mi tu tracić armię. Wy tutaj w miarę to wszystko idzie wam. Dobra, no to najważniejsze, że w miarę to jakoś wygląda i tyle. E, na razie nie tracę żadnego tutaj ważniejszego miasta. Jak nie stracę ważnego miasta, to jest wszystko ok. Mhm. What? Okej. Nieźle im idzie ogólnie, powiem szczerze. Mm, dobra, factory output. To jest najważniejsze. Czy ja tutaj coś mam takiego, co od razu mi da taką typową entrenchment planning? Hmm. Dobra, weźmy to. Bo też szczerze to może mi się tutaj przydać, dobra. Dobra, cofnijcie się stąd, jeżeli możecie. Hmm, chyba że nie cofniecie się. Dobra, przestańcie tu atakować. Nawet nie podchodźcie do tego. Dobra, przestańcie tutaj atakować. Dobra, tutaj się trzymacie. Tu też jest ok, dobra. To tam najważniejsze, że jakoś to w miarę to ładnie wygląda. Mm, okej. No, dobra, czyli oni tutaj już zaczynają się wpakowywać w te miejsca, gdzie ja już się zaczynam okopować dosyć ładnie, więc... No. Pierwsze tutaj odrzucenie jakby to już powoli mija, więc spoko.
Dobra, yy, okej, tutaj jak wygląda? Hmm. No, tak średnio to dalej wygląda, dobra. Hmm. Oh my, what? Oh, what the hell? Dobra, tu chodź mi się cofnij. Ty chodź mi tutaj. Proszę cię ładnie, weźcie się, przesuńcie. Oh my, o, no dobra. Mm, Weimar muszę odzyskać z prostego powodu. Mm. Are you? Oh, what the hell? Oh, god damn it. Dobra, widzę, że moje zmiany tutaj trochę ciężkie są, ale dobra, no miejmy nadzieję, że wytrzymają moje jednostki. Yy, dobra, chodź mnie tu, chodź mnie tu. Mhm. Dobra, Weimar. Weimar ogarnęliśmy, to jest najważniejsza rzecz. Mm. Mhm. Mm, dobra, czyli co, tutaj mamy e, pytanie, bo jak ja w ogóle tam ustawiłem w ogóle te moje... Aha, mają tutaj to, dobra. E, tu nie, ale tutaj mogę wziąć już od razu sobie to. Mhm. Out of supply, reinforcement rate. Dobra, to weźmiemy to sobie teraz, dobra. I teraz weźmy sobie tutaj tą rzecz. Mhm. Moje tutaj jednostki, może, może ja będę mniej dostawać siły politycznej, ale za to będę mieć trochę lepszą sytuację już z okopaniem się i tak dalej. Mhm. Tylko te strikes. What the hell? Kto za geniusz mi wymyślił, że mam dostawać już strikes? No przecież to są yy, tutaj bunty robotników. No normalnie przecież jak może być bunty robotników, jak to jak kieruje, jak tutaj rządzą robotnicy normalnie, no. Nie czaję tego. How?
Mm, nie, tutaj tych to już mi niepotrzebne jest tak bardzo. Dobra, teraz wezmę sobie yy, szybkość budowania wszystkich rzeczy. No ho, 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 dobra, to będzie potrzebne mi to bardzo. Jasne, poproszę to. Hmm, świetnie. Świetnie, że ja mam, no dobra, mniejsze straty niż oni ten, ale chodzi mi, że mam mało punktów siły politycznej, której kurde nie mogę dostać, bo ktoś mi się tutaj powiedział, że chce buntować się przeciwko moim wspaniałym rządom. What the hell? Oh my goodness, ale za sto dwadzieścia punktów siły politycznej to ja wolałem bym wziąć kurde za sto punktów siły politycznej tutaj to. I to kurde lepiej daje mi więcej rzeczy i mniej debuffów normalnie, powiem szczerze. Mm, szczerze nie przestańcie, bo to nie ma sensu. Dobra, Infantry Expert. Wy tutaj też Infantry Expert. Y, adaptacyjnego weźmy jeszcze dla ciebie, no. Dobra, y, Infantry Expert. Tak, później Logistic Wizard. Najpierw Infantry y, Expert, bo to jest lepsza rzecz jednak, według mnie. Tutaj nie ukrywajmy, przynajmniej według mnie. W ogóle ile oni mają? A, no dobra, to po części oni mają trochę gorzej z fabrykami, ale nie, w sensie, mo- mógłbym z nimi zagrać, ale jakoś wolę tymi. Z tego prostego powodu, że mamy dwie wojny. Tymi to powiem szczerze, że skoncentruję się tutaj, nie będę dotykać tego tutaj jakby terytorium i tylko będę tutaj chciał ich oddzielić jakby w dwie, na, dw- na dwa fronty, porozdzielać ich i już mają problem. Chromu? Nie, tam bez przesady chromu nawet ja nie potrzebuję, bo to do okrętu, więc to tam może być tak sobie. Mm, super, bym miał teraz właśnie sto pięćdziesiąt siły politycznej i już bym mógł sobie coś ogarnąć, a tutaj widzę. Mhm, dobra, czyli to jest moje, dobra.
Dobra, Division Speed. Aha, interpretatorzy tutaj, czy coś ja tutaj w ogóle mam z tego powodu, czy raczej tutaj nie. Mhm. Czyli w trzy opcje może, w cztery opcje możemy pójść. Więcej odczytywania i szyfrowania i szybkość dywizji, no dobrze. Organizacja i odzyskiwanie y, organizacji, to tam nie. Zdobywanie tutaj... Mm, szczerze, weźmy to. Mm, weźmy sobie to tak. Z tego prostego powodu, że o, teraz powinienem mieć... O, nie mam żadnej dodatkowego bonusu z tego powodu. Aż dziwne jak dla mnie. Dobra, mniejsza. Tu mamy zero manpowera, tu mają... O jeny. <laughs> Okej. No, dobra, dobra, dobra. Yy, teraz tak, radyjko. Hmm, czyli co, tutaj widzę, że mógłbym spróbować was tu przeciągnąć lekko. Mniejsza, nie chce mi się nawet czytać tamtego, co tam się dzieje. Yy, uuu, albo mógłbym wziąć, bo tutaj mamy radical... Nie, wolę, wiecie co, tutaj te Great Leap Forward, żeby mieć dalej tych radykałów. W sensie, what? Okej. A, centralne siły. Hmm, okej. Hmm, jasne, przyjmuję. Mm-hmm, czyli, what? Okej.
No, szczerze powiedziawszy, wolę jednak tutaj na południe iść z prostego powodu. Mamy wtedy więcej możliwości. I tutaj pokażcie mi. Ja bym usunął jedną tą jednostkę, ustawiłbym dodatkowo jedną tą jednostkę, zmniejszymy artylerię, będziemy mieć strasznie, ale tutaj będziemy mieć za to tego. Dobra. Przy okazji trochę manpowera zwiększyłem sobie dzięki temu, bo mniej przecież y, potrzebuję tutaj na jednostkę konkretną tutaj siły jakby. Więc z jednej strony jest lepiej. Are you freaking kidding me? Why? God damn it! Już dwieście czterdzieści minus siły politycznej dostałem. What the fuck? Yeah. Mhm. Dobra, czyli mamy tutaj moje jednostki już są troszkę bardziej ogarnięte. Możemy teraz zacząć trochę już output yy, zwiększać moich fabryk. My goodness. Really? Yy, wiesz co, weźmy tak, zróbmy sobie na razie. Zwiększymy sobie tutaj też yy, wyrzut tych moich jednostek sprzętu wsparcia, bo to już jest też widać powoli. Are you freaking kidding me? A wy jesteście szaleni? Nie będę z monarchistami. Tylko robotnicy. W sensie mógłbym sobie z nimi handlować też, ale nie. Po prostu nie opłaca mi się nawet. Za chwilę pójdę z nimi na wojnę i co? Za, zaraz będę pewnie mieć jeszcze negatywny wpływ jakiś, bo co? Bo tak. A wy może byście przestali mi tu tracić, kurde, te, te, to wszystko, bo to mnie irytuje już powoli, wiecie?
No, fajnie, że oni mają tyle manpowera. Hmm. Fajnie, że wy w ogóle możecie coś zrobić, ale o, a, a w sensie, dobra, mniejsza. A, bo wy tylko to robicie. Mm, ee. Ale dlaczego nie to? What? Why? How? The hell? Mhm, dobrze. Czyli mamy jedną fabrykę militarną, dodatkową. Dziękuję bardzo. Weźmy nawet troszkę, zwiększmy tutaj produkcję tego. I poprosiłbym od... O, Portugalii. Poprosimy. I chodźcie mnie tutaj jeszcze dodatkową jednostkę tu wyślemy. Może zwiększając tutaj wpływ siły, może to zmieni tutaj jakby obraz tego, co mam. Oh, god damn it. Mhm, Politbiuro. Hmm, no, fajnie, że będę mieć tańszych tych, ale jest mały problem. Ja straciłem dwieście czterdzieści siły politycznej już. Nie mogę nic zrobić z tym. O, fajnie, że wy wzięliście to w ogóle sobie. Ale dlaczego? A, wiem po co. Żeby mi było łatwiej i żebym, yy, żebyście stracili więcej manpowera. Dobra, ja sobie tutaj zacznę już atakować ich. Yy, mój plan albo tu zamknąć ich, albo gdzieś tutaj zamknąć ich. No, tutaj mówię. Yy, atakuj tu. Yy, coś tam Serbię. Nie, mniejsza. Who cares? Nie, szczerze, zmieniamy plan, yy, robimy tu. Domykanie ich. Mhm. Pocket Defense. Dobrze, czyli maksymalne okopanie się to jest szczerze bardzo dobra rzecz dla mnie. Mhm. I tak myślę, mm, weźmy może jedną fabrykę wojskową jeszcze, zacznijmy robić już powoli. Nie, panowie, przepraszam, ale wy nie możecie tutaj się... Aha, hmm. Konflikt bałkański. Hmm, hmm, aha.
A wy już? A, the hell! Oh my goodness. Dobra, przestańcie mnie tutaj to atakować. O, a co tu się wydarzyło? A, dobra, już przypomniało mi się, co się wydarzyło. Może dlatego, że ja mam tutaj ustawioną produkcję jednostek, w sensie szkolenie, nie produkcję, przepraszam bardzo. Yy, normalnie wojowników rewolucji nie można produkować, tylko się szkoli ich. Mhm, dobra. Yy, teraz co? Myślę, że można tutaj będzie zaraz ogarnąć kolejne jakieś możliwości. Ale w miarę tutaj już Westfalia już powinna już być powoli. Mógłbym kliknąć tutaj na północy też, żeby już był atak do przodu, ale nie. Wydaje mi się, że lepiej jak tutaj pójdę do ataku, nie pójdę tak głupio jakoś atakiem jakimś i tyle. Mhm. Więc trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcineczku, który myślę, że tutaj będę chciał też jeszcze jakoś na pewno wykorzystać. Yy, w sensie chodzi mi wykorzystać, w tym sensie, że po prostu tutaj będzie coś ciekawego jeszcze na pewno, wojenka jakaś czy cokolwiek. Yy. Jeżeli ci będą chcieli się dołączyć do tego, żeby mi, nie będą chcieli mi oddać tych ziem, pewni Francuzi, to wtedy będzie problem. Mm, to poproszę, żebyście się zatrzymali. Dobrze, trzymajcie się.